Co się dzieje z toksyczną osobą na stare lata? Gdy toksyk wchodzi w etap wieku przedstarczego, tak zwanego wieku średniego, sytuacja szybko zaczyna się pogarszać. Starzenie się staje się dla niego dużym problemem, ponieważ nie może już polegać na swoim wyglądzie, aby łatwo znaleźć nowych ludzi na miejsce tych, których odrzucili w przeszłości. Popaprańcy, popaprańczynie stają się coraz bardziej podejrzliwi i cyniczni oraz rzadziej wybaczają i zapominają, gdy ktoś ich zdenerwuje. Ci, którzy zostali zranieni przez toksyka, unikają go jak ognia. W tym samym czasie wszyscy ich przyjaciele już odeszli. Początkowo mogli dobrze się razem bawić, ale popapraniec znalazł nowych przyjaciół, którzy mieli wyższy status i więcej pieniędzy, więc zastąpił starych. Dzieci toksyka są już dorosłe. Można je podzielić na dwie kategorie. Tak zwane ulubione złote dziecko i kozły ofiarne. Kozły ofiarne, zmęczone trwającą całe życie krytyką i faworyzowaniem złotego dziecka, postanawiają spędzić czas z własnymi rodzinami, zamiast utrzymywać kontakt z toksycznym rodzicem. Toksyczni ludzie są znani między innymi z życia jako lekkoduch, wydawania dużych ilości pieniędzy, więc zanim osiągną 50, zwykle nie zostaje im już zbyt wiele. Utrudnia im to utrzymywanie relacji z innymi, którzy są tak samo materialistyczni jak oni i zmagają się na scenie randkowej, nie mogąc zaimponować swoim wyglądem ani pieniędzmi. Niegdyś niesamowicie popularni, poszukiwani popaprańcy teraz czują się samotni i zadowalają się każdym towarzystwem, jakie tylko zwraca na nich uwagę. To smutna sytuacja, która mogłaby wyglądać inaczej, gdyby nie odpychali ludzi swoim zachowaniem. Często jednak nie chcą widzieć tego w ten sposób, stosując szereg mechanizmów obronnych.